Dzień dobry, serdecznie witam. Zaczęło się od tego, że miałem szum w głowie, pisk. Poszedłem do neurologa po miesiącu, tomografia głowy i okazało się, że siedzenie przy komputerze, moja pozycja, sgarbiona głowa powoduje pewne zmiany już w kręgach szyjnych. Przy okazji lędźwie już od dawien dawna mam też zniszczone. I tak naprawdę nie wiedziałem, co z tym zrobić, ponieważ pewnie tak samo jak wy, dużo czasu muszę spędzać przy komputerze, przy biurku, siedząc przy biurku, aż w końcu wpadłem na pomysł, że moje stare biurko, które bardzo chciałem mieć, bo jest stylowe, pasujące do gabinetu, mogę zaopatrzyć w coś takiego. Mogę założyć mu automatycznie podnoszone do góry nogi. Jak opuszczę, w ogóle ich nie widać, biurko jest na starych nogach stoi, a jeżeli podniosę, to mogę regulować wysokość i pracować przez pewien czas na stojąco, zmieniać wysokość tak, żeby mój kręgosłup odpoczywał, zmieniał pozycję, ponieważ innego wyjścia nie ma. Już zaczęły powoli ręce drętwieć. Kupiłem to, zaczniemy tego montaż, zobaczymy, jak to wygląda, ale oglądałem też na innych kanałach, na przykład u Ziemniaka, że takie rzeczy są bardzo, bardzo potrzebne. On, mimo że jest bardzo młodym chłopakiem, już te problemy miał. I zobaczymy. Mam nadzieję, że będę mógł Wam polecić ten produkt. Ja go kupiłem, także tutaj nie jest to jakaś lokowanie produktu czy inne rzeczy. Musiałem go kupić i myślę, że większość z Was też wcześniej czy później będzie musiała coś takiego kupić. On się składa poniżej wysokości stołu. Dzięki temu biurko będzie stało na swoich normalnych nogach stabilnie, a jak będę chciał je podnieść, wtedy to urządzenie do góry pójdzie. Teraz przykręcimy go, ten stolarz, do biurka. Pokaż, Paweł, te śruby mocujące. Także spokojnie one się tutaj mieszczą. Rozszerzyłem maksymalnie, także jest duża przestrzeń. Rozstaw tych nóg. Przekręcamy. Przekręcone wszystkie śrubki. Tutaj mamy kable elektryczne luzem jeszcze i mamy luzem sterownik. Reszta przykręcona, przyklejona. Także możemy stawiać biurko już na własnych nogach. Mogę pracować już w kilku trybach. Jak widzicie, nie jest to problem, żeby pracować na wyższej wysokości.
Ciężar jest biurka dość spory, ale jak widać sobie system daje z tym radę i w razie problemów z szyją, z kręgosłupem, to co ja mam w tym momencie wystarczająco, mogę sobie przejść na ten wyższy tryb i pracować tak, jak powinno się pracować na co dzień. Tak to wygląda. Bezproblemowe przejście z jednej wysokości na drugą wysokość. Tutaj mam bardzo dobry podgląd w monitor. I taka praca przez, dajmy na to, piętnaście dwadzieścia minut, aż uspokoi mi się szyja i kręgosłup. Można ustawić w tym trybie trzy wysokości, to jest pierwsza zaleta. I druga zaleta, przypomnienie, które pokazuje nam, żeby co pewien czas zmieniać swoją pozycję ciała. Czyli jeżeli już popracujemy trochę na stojąco, kobiety mogą mieć bieżnię na dole i uprawiać, prawda, w czasie pracy na komputerze w domu zdalnym chodzenie, co jest też bardzo wygodne. I jeżeli w tym momencie znudziło nam się pozycja stojąca, schodzimy na sam dół i wracamy do pozycji na siedzącej. Także bardzo, bardzo wygodny tryb i jak widzicie, zwykłe biurko nadaje się do takiej pracy. Zobaczymy, jak wygląda ten ruch, czy to jest w poziomie, czy jednak nam się na przykład herbata czy kawa wyleje. Nalejmy tutaj dużą ilość płynu i uruchommy system. Zobaczymy. Tu kamera filmuje cały czas szklankę. Mimo że szklanka jest prawie pełna, nic nam się nie wylało. Włączmy w dół teraz. O, to już było lekkie tąpnięcie, ale cały czas wszystko odbywa się prawidłowo. Co się stanie, jeżeli przez przypadek to będzie odsunięte? Zobaczcie. Każemy mu zejść niżej. Czyli tryb kolizji nie przeszkadza. Minimalna wysokość tego biurka. Zobaczcie, jeszcze możemy nogi podnieść bardziej oczywiście.
Wtedy mamy sześćdziesiąt cztery i pół centymetra. Wróćmy nogą w moim przypadku siedemdziesiąt dwa i sześć, ale tak naprawdę gdybym ja chciał pracować, to zobaczmy sobie spokojnie. O, siedemdziesiąt osiem przecinek siedem. Tu się czuję komfortowo, jeżeli chodzi o siedzenie. I naprawdę to jest wygodna pozycja. Tutaj już troszkę za wysoko jest jak na mnie. Myślę, że za wysoko, ale być może teraz się mocniej na biurku opieram i też ma zaletę. Wróćmy do pozycji pierwszej, tej zerowej biurka. I myślę, że przez to właśnie takie garbienie się wysiadła mi szyja, bo jednak mimo że monitor jest do góry, to jednak albo tak patrzę głową, weź to pokaż mnie z boku może, jak, jak patrzę. O, albo tak patrzę głową, albo tak. Tutaj mogę sobie naprawdę o, idealnie wyregulować moją pozycję względem monitora, względem klawiatury. Także jeżeli myślicie poważnie o swoim zdrowiu, to myślę, że taki wydatek jest naprawdę bardzo opłacalny i to jest tyle, co cztery wizyty u masażysty. Także raczej nie są duże pieniądze. I jak widzicie, każde biurko, możecie oczywiście kupić blat oddzielnie, zbudować takie biurko w domu sobie, ale też można tak jak u mnie przystosować konkretne biurko i mieć z tego tytułu po prostu bardzo wygodę. Mamy, każdy z nas ma regulowane fotele siedzenia i z tego korzystamy. Nie wyobrażamy sobie możli-, nie, kupienia fotela bez możliwości regulacji wysokości. A biurko mamy jakie mamy, komputer mamy jaki mamy. Także bardzo polecam to urządzenie. Myślę, że naprawdę jest to bardzo dobra inwestycja w swoje zdrowie i dlatego ja to sobie kupiłem, ponieważ naprawdę już musiałem coś zrobić ze swoim kręgosłupem, bo kolejne kilka lat pracy spowodowałoby pewnie u mnie już jakieś poważne konsekwencje zdrowotne, a nawet konieczność operacji. Także polecam, link macie na dole. Dziękuję, miłego dnia.